Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim filmem. Mam nadzieję, że będzie krótki. Chcę się podzielić z Wami moją kolekcją torebek. Chcę Wam pokazać, co po prostu noszę. I zacznę może od takiej małej kopertówki. Tą kopertówkę kupiłam sobie, bo miałam w zeszłym roku komunię chrześniaka. No i nie chciałam taszczyć takiej wielkiej, ogromnej torbicy, więc taka mała, zgrabna, oczywiście kupiona w chińskiej galerii. Bo ja takie torebki to z reguły używam raz na 10 lat. Kolejna torebeczka to jest taki mały szydełkowy worek, bardzo długi ma pasek oczywiście, nie ma żadnej metki, chciałam zobaczyć, co to jest, bo ja to kiedyś dostałam od mojej babci. Także bardzo fajna rzecz. Ja ją często gęsto właśnie zabieram, jak gdzieś wychodzę na jakieś spacery z psami i tak dalej, przewieszam sobie przez ramię i jest taka bardzo fajna. Kolejna torebka to jest też taka śmieszna, na długim pasku, taka z takimi jakimiś tutaj fikuśnymi zapięciami. Tu jest oczywiście kieszonka, ale w środku ma taką fajną kratę. Nie wiem, też nie widzę żadnej firmy, ale za to 5 groszy na szczęście, <laughs> żeby pusta torebka nie leżała. Kochani, kolejna to jest czerwień. To jest torebeczka ze Sztruksu. Ja ją kiedyś kupiłam w Avonie. To jest też taka torebeczka mała, śmieję się, że tylko raczej do kościoła albo na wyjście i nic się więcej tam nie zmieści, czyli na co dzień jak dla mnie się nie nadaje. Tu ma takie dwie małe kieszonki zapinane na zatrzaski. Tu w kamerze oczywiście wygląda jak taki troszeczkę zbliżona do pomarańczu, ale to jest kolor takich pięknych maków, także bardzo ją lubię, bardzo jest wygodna. Kolejna torebka również z czerwienią, z tym, że to już jest malinka. Rączki ma krótkie, dlatego że ja bardzo lubię torebki takie właśnie do noszenia w ręku. Jakoś nie trawię pasków, jak jest możliwość odpięcia paska od torebki, to ja naprawdę to robię i pasek sobie ląduje w szafie. To też gdzieś od kogoś dostałam, nie wiem czy przy którejś zakupach, bo widzę, że to jest z naszej polskiej Ewy, czyli musiałam coś z kosmetykami kupować i dostałam. Tu ma też taką fajną kieszonkę, bardzo fajna torebeczka. Też taka mała, zgrabna. Kolejna również czerwona. Tą torebkę kupiłam sobie za chyba 5 złociszy w Lumpeksie. Torebka oczywiście jest nowiusieńka, nienoszona. Też bardzo fajna, z lakierowanej takiej jakiejś skórki czy z czegoś, ze złotymi wykończeniami, z taką złotą klapą. Także też taka, też na krótkiej rączce, jak widzicie, więc tylko do noszenia w łapce. No i kolejna torebka, z której jestem po prostu niezadowolona. Bardzo chciałam filcową torebkę, uparłam się jak osioł. No i zamiast oczywiście kupić sobie czarną, bo wiedziałam, że czarną to sobie do wszystkiego nałożę, kupiłam sobie taką popielatą z tymi motywami takimi jak kaszubskie, coś takiego. Ona ma długi pasek, więc można ją nosić taką jak listonoszkę. Zapinana na jeden ten zatrzask. Tu ma też kieszonkę na telefon komórkowy. No i cóż, kupiłam sobie ją w maju w zeszłym roku i nie wyszłam w niej w lecie ani razu, no bo wiadomo, zimą w tym nie wyjdę, bo jak mi zmoknie, to będę mogła to wyrzucić do kosza na śmieci. Kolejna torebeczka to jest beżowa, to jest też torebeczka, którą sobie kupiłam w którymś katalogu z Avonu. Tak wygląda w środku, ma kieszonkę tradycyjną, plus kieszonka na telefon, zamykana na taką tutaj klapkę i tutaj jest paseczek w formie łańcuszka. No i to czasami zdarzało mi się nosić właśnie na ramię, że mogę sobie ją spokojnie założyć. Ona jest z takiego, nie wiem, pikowanego materiału w kolorze takiej bardzo delikatnej, kremowy, beżowy. No, oczywiście tu w kamerze trochę inaczej wygląda. Kolejną torebką, którą bardzo lubię, już jest taka bardzo znoszona, ale to też jest oczywiście torebka z Avonu. Ja ją bardzo lubię, bo ona ma taki niespotykany kolor. To nie jest śliwka, to nie jest bordo, to nie jest brąz. Też taka fikuśna, tu z różnymi jakimiś zapięciami, kokardkami. Ja po prostu lubię takie śmieszne torebki. Podszewkę ma w takim kolorze, nie wiem, śliwkowym, brązowym. Też jedna kieszonka tylko na telefon komórkowy. Oczywiście zapinana na suwaczek. Ja ją często, gęsto właśnie noszę, bo mam w bardzo zbliżonym kolorze kurtkę wiosenną i wtedy ja sobie po prostu biorę tą torebkę do tej kurtki, dlatego tak długo jeszcze przetrwała. Kolejną torebką jest torebka taka, którą sobie kupiłam chyba na naszym ryneczku. Tu w kolor w kamerze jest oczywiście niebieski, ale to jest kolor turkusowy. Bardzo fajna, też z takimi tutaj widzicie jakimiś przeplatankami na krótszym rękawie, <laughs> na krótszych rączkach. Coś myślę, nie wiadomo o czym. I tutaj z tyłu ma też małą kieszonkę. No i wiadomo, w środku standardowo kieszonka większa, kieszonka na telefon komórkowy. Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię takie właśnie kolorowe torebki nosić od wiosny do jesieni. Natomiast czarne torebki to z reguły są zarezerwowane u mnie na późną jesień i na zimę, a w lecie, wiosną ja naprawdę lubię kolorowe rzeczy. I kolejna torebka, którą też kupiłam sobie u nas na ryneczku, ta jest niebieska. Tutaj wygląda tak bardzo jasno, natomiast to jest taki ciemniejszy, chabrowy kolor. Oczywiście w środku ma jakąś tam dużą taką przegródkę, w którą można sobie zapakować jakieś rzeczy. Standardowo kieszonka z tyłu, kieszonki tu z przodu. Bardzo ją lubię. Kieszonka tutaj z tyłu. Tu ma też jakieś takie ozdobne przeciągnięcia plus paski, te ćwieki. No po prostu ja lubię takie torebki, no i oczywiście ona jest większa, a więc trochę rzeczy może się zmieścić. Kolejna torebka, którą sobie kupiłam już jakiś czas temu Na wagę. Ona była zupełnie nowisieńka. Była jeszcze w czarnym kolorze, no i zastanawiałam się, czy sobie nie kupić. No i oczywiście sobie nie kupiłam, ale jak już poszłam później, to już jej nie było. Też takie wykończenie standardowe, kieszonka duża, kieszonka mała na telefon. Też na tych takich krótszych paskach, ona jest, jak widzicie, też taka mniejsza. Ta jest akurat już skórzana, więc pewnie będę ją się śmieję do śmierci tarmosić i nie zniszczę. Bardzo fajna, bardzo mi się podobała. Kolejna torebka to jest taka jeansowa. Tą torebkę też kiedyś dostałam od mojej babci. I tutaj mamy standardowo, i to jest, już mogę Wam pokazać, Victoria's Secret. Bardzo mi się podobają jej inicjały, bo są takie same jak moje. Mogłoby tam pisać coś innego, no ale prawda, torebka wygląda tak, z takim wiązaniem jak gorset. To jest jeans, zapinana właśnie na taką jedną klapkę, więc ja ją czasami właśnie noszę w lecie. Kolejna torebka, którą sobie też kupiłam na naszym ryneczku, to jest biała, a może nie na ryneczku, a może w jakimś butiku, w butiku w szachownicy, przepraszam. Oczywiście ona ma pasek długi, jak widzicie, on jest jeszcze spięty, więc przeze mnie nie noszony, ale potrzebowałam właśnie białej torebki, bo czasami bym coś tam w lecie nałożyła do białych bucików. Ma krótki pasek, ma długi pasek, tutaj też zameczek, taki fajny tutaj ma znaczek z przodu złoty, no i tutaj ma też jakieś tam, widzicie, przegródki, kieszonki. Bardzo fajna, bardzo ją lubię. Ta faktura jest też, tak jak widzicie, jak wąż, coś takiego, fajnie to wygląda. No i kolejna rzecz, też torebeczka, też z Avonu, bardzo ją lubię. Ona ma taki właśnie zielono-oliwkowy kolor. Możecie zobaczyć, że krótkie paski, fajnie takie splecione. Tu jest klapka do zamykania. No i oczywiście jak wszystkie torebki z Avonu, ma albo jedną, albo dwie kieszonki w środku. Tu są akurat dwie, jedna na telefon, druga jest taka ciut większa. No i taki, mówię, można zawsze coś tam powrzucać i wyjść. Bardzo ją lubię. I jeszcze jedna, tą torebeczkę Wam pokazywałam już w ostatnich zakupach, chyba second handowych, a może nie. Jeansowa z odcieniem właśnie takim rudym, krótkie rączki, też w ogóle jest nienoszona, niezniszczona, no tutaj na taką klapkę. Przegródkę ma jedną, że coś tam można wsadzić, plus kieszonka, jak widzicie, z tyłu. Właśnie taka typowa pod moje rude kozaczki. No i oczywiście plecaczek, z którym wychodzę na różnego rodzaju wycieczki. On ma też tych tutaj różnych zakamarków, kieszonek bocznych tutaj sporo, nawet na plecach ma kieszonkę, więc coś tam można schować. Tu jest też dość spory, dość pojemny, no i to już jest plecaczek skórzany. No i ja go zabieram zawsze na jakieś tam wycieczki. Kochani, pokazałam Wam tylko część oczywiście wyciągnęłam i chyba powędruję do oddania, bo już nie będę ich nosiła. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja kolekcja torebek. Kochani, do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was cieplutko. U mnie za oknem w końcu leży biały puszek, więc pewnie wezmę psinę i pójdziemy trochę na spacer. Żegnam się z Wami ciepło, kochani, do następnego filmu.